Witam serdecznie, z tej strony Kacper Borys. Dzisiaj ze mną jest.
Sylwester Ziętka.
I dzisiaj poprowadzimy dla Was pierwszy odcinek podcastu, jak będziemy grać w Minecrafta i przy okazji będziemy rozmawiać o systemie edukacji. No właśnie, bo podcast, y, który będziemy dzisiaj prowadzić y, i będziemy, mam nadzieję, długo prowadzić, będzie opierał się na tym, że, y, że musimy zrewidować nasz system edukacji. My jesteśmy z organizacji, z inicjatywy SUSSEN, strajk uczniowski sprzeciwiający się system, systemowi edukacji narodowej. No i dzisiaj chcieliśmy troszeczkę o szkole porozmawiać, przy okazji wspominając i grając sobie w Minecrafta. Powitam Cię oficjalnie, Sylwestrze. Powiedz może na początku, jak, jak szkoła u Ciebie wyglądała?
No powiem ci szczerze, że doświadczeń ze szkołą nie mam najlepszych. Powiem, że ostatnio sytuacja jest dość napięta między mną a szkołą. W zasadzie y, od zeszłego półrocza, mniej więcej w połowie, zorientowałem się jakby, że jest to coś niezbyt zgodnego ze mną, że ja nie chcę robić nic związanego z, obecnie ze szkołą, przez co też motywacja do nauki mocno mi się zmniejszyła, jakby nie wróżę nic dobrego, ale wydaje mi się, że postaram się przynajmniej wspomóc SUSSEN.
Co Ci się nie podoba właśnie w polskiej szkole? Jakie są takie największe bolączki, jakie zauważasz?
Cóż, powiem przede wszystkim, że fakt, że zmuszają mnie do wstawania porannego po to, żeby się uczyć rzeczy, które normalnemu człowiekowi w życiu się nie przydadzą. Przynajmniej takiemu, który ma plan na życie, na pewno będzie wiedział, co mu się przyda, kiedy mu się przyda, a mi akurat w moim planie na życie nie mam nic, na przykład z matematyki, matematyki, chemii czy tam biologii.
Czyli matematyka, chemia, biologia to są te rzeczy, które, za którymi nie przepadasz, tak?
No i jedne z wielu, można by powiedzieć, jedne z tych, które mi się w życiu na pewno nie przydadzą. W sensie, jeżeli tak mam iść za planem, za marzeniami, to nie, są to przedmioty zupełnie oddzielne.
Mhm. Mhm. Okej. U mnie wyglądała właśnie historia szkolna w taki sposób, że, że do ósmej klasy gdzieś powiedzmy byłem takim kujonem, a jak nie kujonem, to takim, e, takim pobożnym uczniem. No, ale w ósmej klasie się właśnie zorientowałem, że kurczę, szkoła no, nie uczy praktycznych rzeczy. Mm, że szkoła jest niejako stratą czasu, tak? Na przykład pamiętam, jak e, weszła chemia, weszła chemia do, w siódmej klasie i no, ja się tak zajarałem, jak, jak jak most Łazienkowski. No i uczyłem się tej chemii, fajnie, fajnie, nowe rzeczy. No ale później zapytałem, myślę, że z pobudek dobrych, po co jest ta chemia? Zapytałem po prostu nauczycielki od chemii, na co ona się wkurzyła, że zadałem to pytanie, tak? To być może pokazuje właśnie ten stosunek, że to, to nie ma być praktyczne, to czego się ci młodzi uczniowie uczą, tylko to ma po prostu być.
No przede wszystkim ma zajmować czas, który niestety mógłby poświęcony zostać na naukę rzeczy przydatnych, po prostu przyszłościowo.
No właśnie, też ubolewam, że szkoła tak zatraca nasz czas, który jest no, cenny, tak? Mamy, no powiedzmy, będziemy żyli osiemdziesiąt lat, niektórzy optymistycznie rzecz patrząc sto lat, no ale jednak to jest, to jest mało czasu, ten czas ciągle mija, a szkoła zabiera nam ile? dwanaście lat, tak?
Jedną, jedną szóstą, jedną siódmą życia.
Dokładnie. Zabiera. No i, i to nie są rzeczy, yy, które, które są przydatne, a jeśli są nawet przydatne, to one mogłyby sz-, zdecydowanie szybciej zostać nauczone. W sensie yy, te rzeczy, które się teraz uczniowie uczą, gdyby uczyli się z pasją, oni mogliby się tego nauczyć sześć razy szybciej, według mnie. No dobra, to w takim razie teraz e, porozmawiajmy o naszych postulatach, naszej organizacji. Pierwszym postulatem jest e, prywatyzacja edukacji, odpaństwowienie edukacji. E, mianowicie my postulujemy całkowitą wolność w edukacji, a jakby nie patrzeć, no to, e, no to podatki są pewną formą ograniczenia wolności, tak? Bo, bo poprzez podatki, na przykład twoi rodzice jak płacą podatki, no to zabiera się im e, wolność e, dysponowania włas-, e, własnymi pieniędzmi. Po prostu zabiera się im pieniądze właśnie w podatkach, które idą właśnie na różne państwowe rzeczy, w tym między innymi na edukację. E, No i właśnie postulujemy prywatyzację szkolnictwa, tak ażeby szkolnictwo było finansowane z rąk prywatnych. E, tak, z rąk prywatnych, czyli po prostu idziesz do szkoły i za nią bezpośrednio płacisz bez żadnego pośrednika w formie państwa. No i ludzie tutaj zarzucają, że no kurczę, to będzie płatne, tak? E, No ale się okazuje, że obecna szkoła też jest płatna i to bardzo kosztowna. Nie jest odpłatna w tym sensie, że nie płacimy fizycznie, nie idziemy tam do dyrektora i masz tu kasę, tak? Ale płatność wygląda w taki sposób, że właśnie są zabierane podatki naszym rodzicom, czy też nam w postaci V A T u na przykład, jak kupujemy bułkę w sklepie.
E, I te pieniądze idą właśnie do państwa, a następnie państwo przeznacza te pieniądze na, e, na tę edukację. Mm, No i problem jest taki, że te pieniądze nie, nie idą tylko na nauczycieli, na woźne, na dyrektorów, ale również idą na biurokrację, na zbędną biurokrację, między innymi na e, Ministerstwo Edukacji, czy mm, kuratoria, czy jakieś organy, organy nadzorcze. E, No i przez to edukacja jest bardziej kosztowna, niż gdyby była prywatna.
Cóż, może teraz porozmawiamy o autonomii, czyli umożliwieniu szkoło, szkole decydowania o własnych jakby programach nauczania. Możemy powiedzieć, że umożliwi szkole bycie jakby wolnym od programu, który jest obecny. Narzuca nam jakby uczenie.
No nawet, nawet nie tylko, bo właściwie wszystko będzie mogło ustalać, jakie, jakich nauczycieli przyjmuje, jakich uczniów przyjmuje. Po prostu decyduje całkowicie o sobie, tak?
No to prawda, można. Jeżeli szkoła miałaby tą swoją autonomię, możliwość wyboru, byłyby różnorakie szkoły, mogłyby być na przykład takie naturalne, że wychodzisz z klasą na dwór i uczysz się na dworzu. Na przykład czytacie książki czy coś takiego.
Mhm.
Na przykład na trawniku, na kocyku, coś tam sobie siedzicie, na, oddychacie świeżym powietrzem, w założeniu, że jesteście w lesie, a nie w mieście. Jeżeli tam, załóżmy, jest grupa sportowców w podstawówce, załóżmy, to mogą sobie iść do szkoły z kierunku sportowego, który jest, nie jest przeznaczony pod matematykę, chemię i inne takie, tylko jest przeznaczony pod y, głównie W F, żeby było jak najwięcej W F-u i tak dalej. W sensie każdy by znalazł coś dla siebie, można by powiedzieć, tak mi się wydaje.
Mhm. No tak, no w końcu każda szkoła mogłaby ustalić swój własny program. Jedna byłaby wysoce religijna, druga wysoce ateistyczna. E, jeszcze inna byłaby dyscyplinarna na przykład, bo to też nie chodzi o mm, program nauczania, ale o, też o metody nauczania, tak? Dyscyplinarna, czyli że idziesz na szóstą rano, e, no i jesteś osiem godzin zamknięty właśnie, przykuty do ławki. Być takie szkoły oczywiście mogą powstać, być może ktoś będzie tam chodził, choć, choć wątpię. No ale też mogą powstać właśnie szkoły liberalne takie, takie gdzie nauczanie jest e, takie wolnościowe bardziej, bardziej luźne. No i po prostu rodzice sobie sprawdzą po jednym pokoleniu, która szkoła najlepiej przystosowała ich dziecko do życia. No dobra, szkoła szkołą, ale jakie ty na przykład masz zainteresowania?
Powiem osobiście, że od dziecka bardzo fascynowały mnie dinozaury. Miałem wręcz fobię na punkcie tego, że one żyły, że one istniały, a teraz już nie istnieją. Jakby to było dla mnie wręcz niesamowite, że w, szko- w muzeach na przykład są takie wielkie stworzenia, już niestety martwe szkielety, ale że one żyły kiedyś, a już nie żyją. No niestety ta pasja wygasła bardzo szybko, bo wraz ze szkołą y, ograniczyła się moja jakby dostęp do tych informacji, jak wcześniej miałem cały dzień na to, tak ze szkołą już no z osiem godzin.
To niewiele.
Mhm. W sensie, że ci szkoła zabrała czas na to, aby się uczyć tych rzeczy, tak?
No tak, że mi odebrała jakby mój czas na naukę jakichś rzeczy, które mi są niepotrzebne i zabrała mi moją pasję, jakby można powiedzieć.
Mhm. Okej.
Więc wydaje mi się, że jakby odebranie, odbiera, pas, pasja jest jakby jed- podstawą życia, bo jeżeli nie masz tej pasji, no to jakby nie, nie wiesz, co masz robić dalej. Jakby to jest część, która jest ważna, jeżeli masz na przykład wybrać zawód, no to wiadomo, że jeżeli masz pasję artystyczną, to nie pójdziesz na przykład pracować na stacji benzynowej, jeżeli nie masz e, pasji, mate- pasji matematyki na przykład. Tak mi się wydaje przynajmniej, ale to już jest takie moje zdanie mocne i wydaje mi się, że o sobie mógłbym powiedzieć tyle, także zapytam cię, jaka jest twoja pasja?
No pasja, ja bym powiedział bardziej pasy, bo, bo dużo mam zainteresowań. E, dużo z tego względu, że szkoła nie zdążyła mi e, wyrwać tych zainteresowań. Mm, jakby zdołałem, zdołałem się odciąć od tych haniebnych praktyk szkoły e, i zdołałem zachować swoją pasję. Moje pasje są, znaczy właśnie swoje pasje, tak? Moje pasje to między innymi przede wszystkim chyba gra na pianinie, tak? E, Od, od dziecka uwielbiałem grać na... No nie powiedziałbym, że uwielbiałem, ale po prostu grałem na pianinie, a teraz bardzo uwielbiam to robić. E, Drugą rzeczą to jest budowlanka. I bynajmniej nie chodzi tu o budowlankę... Mm, nie chodzi tu o budowlankę oczywiście minecraftową, e, no tylko taką rzeczywistą budowlankę, jakoś, nie wiem, pociąga mnie budowanie domów takich drewnianych, tak? Ciekawi mnie to po prostu, że, że jakby ludzie no budują takie budowle ogromne, czy takie po prostu użytkowe jakieś. No i też staram się e, na błędach oczywiście, ale jednak uczyć się robić takie, takie rzeczy. No a trzecią moją pasją to bym powiedział, że są języki. Z tego względu, że sam swój własny język tworzę, no i się uczę e, od tego nowego roku greckiego. Grecki jest bardzo przyjemnym językiem z tego względu, że e, dużo słów jest, dużo słów w polskim, generalnie w każdym języku jest zaczerpnięte z greckiego. A naszym trzecim postulatem jest zniesienie obowiązku szkolnego. No i cóż można o tym powiedzieć? Mm, w zniesieniu obowiązku szkolnego chodzi po prostu o to, że nie ma czegoś takiego, że państwo zmusza ciebie do Do chodzenia na jakąś lekcję, w ogóle do chodzenia do szkoły, do edukacji. Państwo do tego nie może cię zmusić. Co najwyżej, no, rodzic może cię zmusić, tak? No bo tutaj jakby nie znosimy władzy rodzicielskiej, ale państwo pod żadnym pozorem tego zrobić nie może. No obecnie państwo odbiera tę możliwość, aby to właśnie yy, dziecko, czy w porozumieniu z rodzicem zdecydowało, jak chce się uczyć i czy się w ogóle ma uczyć, chociaż szczerze powiedziawszy, dla mnie nie ma, nie ma czegoś takiego jak nienauka, jak stan nienauki, bo według mnie dziecko czy nastolatek zawsze się uczy, czy nawet, wiesz, no cokolwiek robi, czy gada z mamą, to się uczy jakiejś kompetencji yy, rozmawiania, tak.
No ja na przykład jak rodzic opowiada o swojej pracy czy coś, no to wiadomo, że to się gdzieś w głowie dziecka zakoduje i będzie pamiętało o tym, na swoją przyszłość może nawet to wykorzysta.
Mhm. No tak, ale to takie na przykład zmuszanie do nauki języka niemieckiego, no nie, czy do jakiegokolwiek języka, to trochę przypomina zabory, czyż nie?
No to tak jakby mi nagle przyszedł Niemiec do domu i mówił, że słuchaj, masz się uczyć mojego muzy- języka, ale ja nie chcę się tego uczyć, no ale masz taki obowiązek, bo cię zabijemy i koniec. No i w- zamiast mordowania mnie, szkoła umożliwia mi to, że zostanę w klasie na wieki.
E, No, do osiemnastki, tak? Bo po osiemnastce możesz, możesz opuścić e, tę instytucję.
No tak.
E, No rzeczywiście, no tutaj akurat nie, nie jest to stosowanie praktyk na zasadzie pistolet do głowy, to wiadomo. E, Jednakże jest stosowana tutaj w szkole pedofilia umysłu, mam wrażenie takie. Czyli, że po prostu yy, jakby nauka jest obrzydzana poprzez ten przymus, tak? Yy, bo nie wiem, no ja mam takie wrażenia, ja mam takie no, wrażenia, że jeśli się uczę czegoś nowego, właśnie greckiego, nowego języka, czy czegokolwiek jak się uczę, to to jest fascynujące. Tak samo jak, jak dziecko to traktuje. Dziecko, dla dziecka też nauka jest fascynująca. A szkoła właśnie, jak robi to pod przymusem, to to jest po prostu obrzydzające, tak? Pamiętam, jak jeszcze uwielbiałem język niemiecki, uczyć się tego, miałem szóstki z niemieckiego, no ale później, później jakoś mi to obrzydło właśnie poprzez ten przymus. I pamiętam nawet, jak zapytałem na, nie wiem, czy to WOSie, czy historii, w każdym razie lekcja z dyktator, znaczy z dyrektorką, A, i zapytałem, nie, to był taki kontekst właśnie, że, a, że coś tam gadaliśmy o zbrodniach niemieckich. Ja wtedy zapytałem, dlaczego w takim razie się uczymy niemieckiego? No i <laughs> dyrektorka powiedziała, że nie rozumie pytania. No oczywiście, no, nie popieram takich zapędów antyniemieckich w tym sensie, że, e, że mamy teraz nienawidzić Niemców za, za drugą wojnę światową, no bo dzisiejsi Niemcy oczywiście nie odpowiadają za to, co zrobili ich przodkowie, tak? Ale właśnie szkoła być może tutaj dała mi te uprzedzenia antyniemieckie. Nie wiem, jak, jak ty to widzisz?
No powiem ci szczerze, że ja na przykład jak przyszedłem do szkoły, to miałem takie jednak z historii, dużo było na historii właśnie o Niemcach, o tym, jacy to są, nie, jakich powinniśmy nienawidzić za to, co zrobili, no i przez to właśnie też miałem takie to on niedobry człowiek.
No, nie chodzi o to, że my tutaj właśnie chcemy zaprowadzić swoją wizję szkoły, bo każdy z nas ma swoją indywidualną wizję, tak? Ty będziesz preferował szkołę jakąś, podejrzewam, bardziej luźną, właśnie na dworze, z jakiejś branży konkretnej. Ja będę pewnie preferował szkołę z branży budowlanej. Ale to chodzi o to, że niech dajmy autonomię po prostu szkołom, tak? Niech każda szkoła sama zadecyduje, jak będzie uczyła i po prostu wolny rynek zdecyduje, która upadnie, która nie. E, uczniowie po prostu zdecydują, że jeśli im się jakaś szkoła nie podoba, no to nie pójdą po prostu do niej, no i ta szkoła zbankrutuje poprzez brak pieniędzy. I właśnie tu nie chodzi o to, że my tu chcemy zaprowadzić jakieś swoje wizje, bo w skrajnym wypadku mogą oczywiście nawet powstać szkoły takie zupełnie, wiesz, odjechane, antyniemieckie, co w ogóle będą robili, uprawiały nazizm, ale w drugą stronę, w stronę Niemców. No i oczywiście mogą powstać takie szkoły, no ale nie sądzę, że tutaj na takie szkoły będzie jakiś duży popyt.
Dobra, to porozmawiajmy teraz może na temat lektur. Co sądzisz o lekturach? Jak one wpływają na młodzież? Czy powinny być stosowane, czy nie?
No nie, dla mnie lektury są haniebną praktyką. Chodzi oczywiście o przymusowe czytanie książek, tak? No oczywiście szkoły, szkoły sobie mogą ustalić y, przymusowe czytanie książek w, we, we własnym zakresie, we własnej szkole, ale tego nie, to nie powinien być przymus na poziomie państwowym. Dlaczego? Dlatego, że, y, że to obrzydza naukę, obrzydza właśnie, no między innymi to czytanie książek wśród młodzieży, tak? Na przykład taki człowiek e, czyta ciągle te lektury, no, które dla młodzieży, tak mi się wydaje obiektywnie, że są nudne po prostu. E, no i później myśli, że wszystkie książki są takie, tak? No i nie wiem, no niektórzy się odważą przeczytać te inne książki już poza szkołą i rzeczywiście zobaczą, że kurczę, książki są rzeczywiście ciekawe. No ale niektórzy zastaną w tym, zostaną w tym W tej niewiedzy, że właśnie książki są ciekawe. Nie wiem, jak ty uważasz, czy książki są ciekawe, czy nie?
No powiem ci, że tak, książki, które są naszy, z naszymi pasjami, idą jakby z tym, co się interesujemy, są oczywiście dla nas bardzo ciekawe, bardzo nas interesują, ale książki, które ma w swoim depozycie szkoła, to jest zupełnie inna bajka. Tam są książki, które są, zostały stworzone dla ludzi sprzed kilku wieków. To Quo Vadis na przykład samo, to nie jest na nasze czasy.
A czy ty czytałeś właśnie, przeczytałeś kiedykolwiek jakąkolwiek lekturę szkolną od dechy do dechy?
Od dechy do dechy to powiem ci, że możliwe, że dziady y, przez internet, ale tak to, po, bo ta książka jest tak cienka, że no, można by krzesło podeprzeć, żeby się nie bujało, tak szczerze. I właśnie chyba, jeżeli już miałbym coś przeczytać, to mogła to by być jedyna książka, ale waham się, czy nie przeczytałem tylko streszczenia, bo książki są bardzo nudne, jeżeli chodzi o szkołę i przymus oczywiście czytania ich.
Mhm. No tak. A taką książkę pozaszkolną to przeczytałeś jakąś? Od dechy do dechy?
No, w zasadzie od dechy do dechy, no to jeżeli chodzi o moje pasje, to przeczytałem właśnie wiele książek związanych z tymi pasjami.
Mhm.
Może być powyżej dwudziestu, trzydziestu, sporo wiedzy, która się mi poniekąd mogła kiedyś przydać, teraz już tak kwestia bardzo sporna, w kwestii czy mi się przyda, ale zawsze jakąś tam pasję dobrze mieć, zawsze coś, co się lubi robić, lubi się o tym czytać, to jest to przydatna informacja jakby dla naszego życia.
Mhm.
Dobra, no to skoro ja już skończyłem rozmawiać o tym, co mnie interesuje, może pochwal się, co, jakie ty książki przeczytałeś.
No jeśli chodzi o lektury szkolne, no to rzecz jasna, że prawdopodobnie żadnej, bo ręki sobie uciąć nie dam, nie jestem pewien. Ale od dechy do dechy to raczej żadnej nie przeczytałem. Kojarzę tylko, że Karolcia to jest taka lektura tam jed-, od klasy jeden trzy, no nie? E, to tam pamiętam, że chyba tata mi czytał, ale sam chyba nie przeczytałem. No i jeszcze mi się podobała Bracia Lwie Serce. Jednakowoż, no, więcej lektur nie przeczytałem, raczej tutaj inne lektury mnie nie interesowały, a jak interesowały, no to na pewno nie czytałem, nie czytałem tego samodzielnie. Jeśli chodzi natomiast o książki takie prawdziwe z krwi i kości, no to bardzo wiele przeczytałem. Yy, Cóż, no jaka tematyka? Ja bym powiedział na przykład ekonomia interesuje mnie. Interesują mnie te mechanizmy rynkowe na przykład. Właśnie jak działa wolny rynek, jak będzie działało to szkolnictwo po prywatyzacji. I jak nas socjaliści właśnie zwodzą. Cóż jeszcze, jakieś biznesowe książki również czytam.
A bardziej czytałem, no bo w kierunku biznesu oczywiście będę szedł. No i cóż, mogę powiedzieć, że książki są bardzo, bardzo pomocne, dużo dają wiedzy, a jednak właśnie szkoła pokazuje, że, znaczy chce pokazać, oczywiście nie, nie mówiąc tego na głos, że jednak szkoły są po prostu jakąś nudną częścią literatury. Okej, w takim razie będziemy powoli zakończać e, to, to spotkanie, ten post, podcast. E, oczywiście mamy w planach kontynuować tę serię e, i chcemy Wam na koniec e, powiedzieć i zaprosić Was do naszej organizacji SUSSEN, organizacji, która chce zniszczyć całkowicie system edukacji. Jeśli całkowicie się zgadzacie z naszą ideą, czyli edukacją pan, prywatną, autonomiczną oraz nieobowiązkową, to zapraszamy do nas. Aby do nas dołączyć, wystarczy, że wejdziecie na stronę sussen kropka p l i tam jest taka zakładka Dołącz do nas. Możecie wypełnić formularz zgłoszeniowy i w ten sposób do nas dołączycie. Oczywiście link również będzie w opisie. A więc ja się nazywałem Kacper Borys. A ty? <laughs> A więc ja się nazywałem Kacper Borys.
Ja byłem Sylwester Ziemka.
I do zobaczenia na kolejnym podcaście. Cześć!
Cześć, do zobaczenia.
SUSSEN.